Witajcie kochani, przyjechałem wam zrobić małą dogrywkę, bo kiedyś wam nagrywałem tamtą willę zniszczoną, a zupełnie zapomniałem o tym, że tutaj jeszcze były domki kempingowe. I ostatnio na kanale Krzysztof Vlog, którego na kanał serdecznie was zapraszam, link będzie w opisie, nagrał to i mi się przypomniało i mówię, muszę przyjść i dograć to, bo to tu jest zdewastowane totalnie. A szkoda. Nie pamiętam teraz. Wiem, że do tej willi, do tego ośrodku wypoczynkowego należały właśnie te. Tu były garaże. Wiadomo, nasi tu byli. Wszystko porozwalane. Wszystkich domków wam nagrywać nie będę, bo to nie ma sensu, w każdym domku jest to samo. Podejdziemy do pierwszego, może do drugiego. Jak się tylko przez to przedostanę, to się włączę. No jestem. Wszystko porozwalane w drobny mak. W każdym z tych domków jest taki kominek. Tu jest zamknięte na kłódkę. Nie mam tego zamiaru otwierać. Tu jest drugi taki sam. Tak jak mówię, no jak chcecie, to wejdźcie na, na kanał Krzysztofa. On tam był po wszystkich domkach, bo tam u nich jest chyba z dziesięć po kolei. Także tam sobie zobaczycie, w jakim to jest stanie. Tak daleko doszedł, aż tam są wykupione prywatne. To te już są modne. Jeszcze mała dogrywka. Tutaj zaraz obok. Tu jest ta willa. Tu jest powywalane wszystko z tej willi. Znaczy może nie wszystko, bo część leży bezpośrednio pod willą.
Ale nic tu ciekawego nie ma. W sensie z P R L u. Jeszcze wam pokażę, że kiedyś z tego tak zwanego białego domku tędy schodziło się aż tam. Tam jest droga, a zaraz za tą drogą już jest Zalew Rogoźnik jeden. Także do następnego, kochani.